Cudowne teraz. Czy potrafię je zobaczyć, uznać, ukochać, docenić, objąć dokładnie takie, jakie jest? Niezależnie od tego, czy jest ciemno, czy jasno, czy zimno, czy ciepło. Niezależnie od tego, jakie jest moje teraźniejsze doświadczenie, czy mogę je objąć takie, jakie jest i zobaczyć cud tej chwili. Jeżeli tego nie robię, to jestem zawarty w złudzeniu liniowego czasu i nieustannie pędzę gdzieś do jakiejś lepszej chwili, która nigdy nie nadchodzi. W tej chwili, tu i teraz mamy wszystko, czego nam potrzeba. Wszystkie informacje, wszystkie zasoby, cała możliwość spełnienia, szczęścia, obfitości, radości. I pomijamy tę chwilę, myśląc, że jakaś inna chwila jest lepsza. I osądzamy tę chwilę. Ponieważ osądzamy tę chwilę, boimy się doświadczenia tej chwili, dlatego biegniemy gdzieś indziej. A gdybyśmy tak puścili całkowicie osąd i pozwolili sobie totalnie się odprężyć, totalnie uznać swoje obecne doświadczenie. I w tym uznaniu swojego obecnego doświadczenia, nie uciekaniu od również ciała i doświadczenia w ciele, i nie uciekania w głowę, nawet w jakąś duchowość umysłową, której próbujemy użyć, żeby znaleźć jakieś niebo czy spełnienie gdzieś indziej. Gdy jesteśmy tak całkowicie ze sobą, nagle możemy doświadczyć, że naprawdę wszystko jest w porządku w całym stworzeniu. Wow. Gdy puszczamy osąd tej chwili, wszystko jest doskonałe. I oczywiście wydaje się być to trudne, jeśli targają nami jakieś emocje. Wydaje się, że coś złego dzieje się na zewnątrz. Ale wydaje się, że dzieje się coś złego tylko dlatego, że osądzamy tę chwilę. Gdy przestajemy osądzać, Odprężamy się w sobie, w drugim człowieku, w obecnym doświadczeniu. Tego obejmowania teraźniejszej chwili, obejmowania tego, co jest, używam często podczas sesji indywidualnych z ludźmi, żeby pomóc im wyjść z głowy, z trybu myśloczucia do czucia i prawie zawsze dochodzi do jakiegoś rodzaju przełomu czy odprężenia, gdy wychodzimy z głowy do czucia ciała. A czasami nawet zapominam tego zrobić w stosunku do siebie. Przypuśćmy, dajmy przykład tak zwanej choroby. Tak? Ostatnie kilka dni trochę mnie tam przeorało <laughs> z tak zwanymi symptomami, które po ludzku można by nazwać przeziębieniem. <clears throat> I umysł, który już wiedział, że to tak naprawdę nie jest choroba, to jest tylko przemiana, mimo wszystko czuł się niewygodnie. Czułem coś, chciałem już zmienić ten stan, chciałem już wrócić do tego, co uznawałem za normalne i zobaczyłem, że wtedy też się pojawił osąd. Osąd. I prawdziwa zmiana nie może się dokonać, dopóki jest osąd, że coś jest z nami nie tak. Ja dopiero w tym odprężeniu, że to jest naprawdę doskonale, jest dokładnie tak, jak ma być, dokonuje się przemiana, bo umysł puszcza opór. Oj, o osądzie jeszcze mógłbym dużo mówić i pewnie będzie niejedna okazja, ale gdy odkrywam te jeszcze pokłady osądu w sobie, to widzę, że to zawsze dotyczyło jakiegoś porównywania się z kimś lub czymś i myślenia, że coś jest lepsze lub gorsze, że ja jestem lepszy lub gorszy, lub ktoś inny jest lepszy lub gorszy. I w tym osądzie zawsze oczywiście jest emocja lęku. <clears throat> Jest brak akceptacji dla tej chwili, dla tego cudownego teraz. Bo wydaje się, że jest jakieś lepsze teraz. A gdybyśmy tak wszystkie doświadczenia nasze, innych ludzi potraktowali jako po prostu różne kolory. Różne kolory tęczy, całą gamę barw, które przejawiają się na różne sposoby, ale nie są lepsze lub gorsze od innych. Czy nie spojrzelibyśmy inaczej na doświadczenia innych ludzi, które przedtem ocenialiśmy jako lepsze lub gorsze, czy na swoje doświadczenia jako lepsze lub gorsze? Nie, to jest po prostu doświadczenie. Każde doświadczenie oferuje nam cud. Cud życia. Cud ponownego spojrzenia na siebie, na to, kim jesteśmy i czym jest życie. Nie pomijajmy tej chwili. Cudu, jakim ona jest. Nie pomijajmy siebie nawzajem i cudu, jakim my dla siebie nawzajem jesteśmy. Zamiast wpadać w rutynę i myślenie, o ja już tego znam, ja już wiem, kim on jest, wiem, jaki on jest. Myśmy tak po prostu otworzyli umysł i zadziwili się. Zadziwili się cudem, jakim my sami dla siebie jesteśmy i jakim dla siebie nawzajem jesteśmy. Gdy puszczamy osąd, no naprawdę pozostaje cud. I to się nie kończy. Okazuje się, że jest kolejny cud i kolejny cud. I w tym cudownym teraz zakochujemy się w sobie samych i w drugim na nowo. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I nie ma końca temu. Jest wieczne stwarzanie i szerzenie z tego momentu teraz, z tego punktu teraz. I nawet jak wydaje się, że coś jest ciężkie, zaciśnięte, trudne, w tym też możemy się odprężyć i jeszcze pogłębić naszą podróż ku sobie i rozszerzanie się na cały wszechświat, bo nie oceniamy tego teraz. A więc witaj w tym cudownym momencie teraz. Dziękuję za Ciebie.